Hej, cześć wszystkim. Z tej strony Plastuch. Witam was serdecznie w szóstym poziomie terapii sztuką z Piotrem Robotem, który próbuje strzelać. Dzień dobry.
Dobry wieczór.
Spróbujemy swoich sił w takim razie dalej. Po ostatnim, po ostatniej próbie był dosyć już kryzys egzystencjalny, jeśli chodzi o ostatni poziom, dlatego tam to, co oglądaliście wcześniej, o ile oglądaliście, jeśli nie, to zapraszam.
Oh, good. I wasn't sure the reassembler would work. It looks like our mystery woman in the prototype chassis is sending us a message.
Eee... Dobrze, niech GLaDOS sobie skończy mówić.
She's not afraid of me. But don't worry, I've got a plan. Let's keep testing and show her we're not afraid either. No matter how genuinely lethal these tests get for either of you.
Maciuś, stań tu <clears throat> i złap kulkę.
Mhm.
Znaczy ten kwadracik.
Tak, mieliśmy dosyć kryzys egzystencjalny na ostatnim poziomie.
Dawaj.
Eee, mam nadzieję, że go zażegnaliśmy. Dzisiaj pójdzie nam lepiej. Zobaczymy. Eee...
Ciężko, żeby, ciężko, żeby poszło gorzej.
<laughs> Tak. O, dokładnie. To teraz ja sobie skoczę do ciebie. Ty, kolego, wyłącz. Musimy skoczyć na trzy cztery.
Nie.
Bo ja jestem na dole. Czekaj. O, o zjebałem.
Czekaj.
Poczekaj.
Dobra. Ustaw timer.
Dobra.
Tylko stań tu na krawędzi, tak jak gdzie ja, i ustaw, i ustaw timer.
Tak, tak, tak. Jest, elegancko. Dobra. Ja tu mogę spaść? Nie mogę spaść. Musiałbyś wyłączyć... Chociaż czekaj. A nie strzelę przez tą szybę.
Ty, ty tam musisz spać, to ja wyłączam.
Tak, tak. Okej.
Aaaa, kurwa.
Dobra, i jest portal. Teraz możesz zrobić tunel z powrotem. Mhm. To jest ciekawe. Chodź do mnie. I to jest tak. Możemy, może, możemy zejść tu i spadniemy z powrotem.
No, nic nam to nie dało.
Możemy zejść...
Ja mogę, ja mogę przejść tutaj.
Tak, przejść tam, zobacz co tam jest, bo ja nie mogę.
E, Maciek, tu jest wejść, wyjście.
No to widzę.
Czyli tutaj muszę strzelić portal.
A jakbyś tam spadł? Tu, do mnie? Chodź do...
Gdzie?
Tu, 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 chodź do mnie.
Tu nie ma nic.
Na pewno?
Nie, Maciuś, plan jest taki. Ja muszę strzelić stąd niebieskim portalem. Czyli ja muszę w jakiś sposób...
Ten portal przenieść, tylko how? Chyba że
A, że tu jest coś, że w dół, czekaj. Chuj, ryzykuję, schodzę w dół.
to jesteś tu, gdzie byłeś. Jesteś tu, gdzie byłeś, mordeczko. A czy ty masz jakieś białe pole tam u siebie na dole?
Nie.
Wyłączam w takim razie. Zabrałeś mi kostkę.
Tak, dokładnie tak zrobiłem. <clears throat> Zaczekaj, Maćku. Zakładam, że doszliśmy do dobrego momentu, więc wyskoczmy tam jeszcze raz.
Okej. A czyli stam, stamtąd musi być ściana, wiesz, wiesz co.
I przemyślimy to na górze.
No, most.
Dobra, trzy, cztery.
Góry. Fuck. Zjebałem. Jeszcze. Zjebałem, zjebałem.
Spadłeś?
No bo uderzyłem w sufit. Musisz, musisz jeszcze raz wyłączyć. Dobra, poczekaj.
Eee.
Okej.
Dobra, Maćku san. Zostawmy to tu. I teraz słuchaj.
Tam trzeba postawić ten, nie?
Schodzimy na... A nie, chwilkę.
Tu. Tu. Tu musi być portal.
Najlepiej to byłoby tak chyba, żebym ja postawił... Dobra, Maciek. Wiem. Zostań tutaj, gdzie jesteś. Czyli pod spodem.
Wyjść do ciebie? Wyjść do, pod spodem.
Nie. E... Ty musisz zostać tutaj.
Okej, idę do ciebie.
I teraz tak. Ty spadniesz tam na dół, bo ja portal zrobię tutaj, nie?
No.
Sobie. I potem ja wyskoczę jeszcze raz do góry. Stanę tu, wrócę tutaj. Ty będziesz pod spodem. A o kur... Sekundkę, bo coś popierdoliłem. Ty, i... Ty spod spodu. A nie.
A czy nie, ja mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł.
No, dawaj.
Chodź na dół. Idziesz do końca.
No.
Robisz portal tam. Jeden.
No.
Dokładnie tak. Teraz wracamy.
Zeskakuję na dół. Po kulkę.
Zeskakujesz na dół.
Po kulkę, no.
Zeskakujesz na dół. Albo
I teraz tak, Maciek, idź mi, musisz mi wyłączyć tą kulkę.
muszę ci wyłączyć most, tak, żebyś ty mógł z powrotem na most wyjść. Ciach. Wyłączyłem. Spadnij na dół. Dobra.
Dobra, wyskakujemy na górę jeszcze raz.
Trzy, cztery. Dokładnie tak. I teraz ty portal robisz tu. Drugi.
No, racja. Chuj, ma, dobra, brawo. Już jak mi nie, dopiero jak, do, jak doszedłem tutaj i zrozumiałem, że, że można zeskoczyć na dół.
Mission accomplished.
Je.
Łatwo poszło, brawo.
Now she knows we're not afraid of her either.
To było łatwe.
That was just to get the scheming juices flowing.
Tu jest mój.
Here's the real scheme.
Oto prawdziwy plan.
I'm going to turn you into killing machines, so you can murder her.
Zrobię z was maszyny do zabijania. Proszę bardzo. Będziemy mogli mordować.
Ty już jesteś, Maciek, maszyną, która zabija.
<laughs> Kuszą.
<laughs>
<laughs>
No byś tak kogoś spadł z wysokości, to mógłbyś zabić.
No to tak jakbym spadł z czwartego... Znaczy jakbym spadł z czwartego piętra, to na pewno ja bym się zabił, a jakbym spadł na kogoś, to myślę, że tego kogoś by nie zabiło, tylko co najwyżej połamało.
Let's see. Turning soft bodies into hardened killing machines, page seventy.
No nie, Maciek, jakbyś tak upadł swoją głową w jego głowę.
Wow. Mm-mm. How tall are you, test subject?
Ile macie wzrostu, obiekcie testowy? Metr pięćdziesiąt?
Four nine? I was unaware they stacked human waste that high.
A, wieżyczki?
Wait, that doesn't make any sense. Human waste is stacked at a median height of seven feet five inches, and I am aware of it. Test subject, I've been told that your mother knew.
Okej. Co na...
Coś włączyłem, a nie wiem co.
Well, that's just disgusting.
Portal, znaczy portal, patrz.
A.
Do the training while I look at this.
Eee... Aha, to jest wciąga, to nie pcha do góry, tylko to wciąga.
O lol.
Ty, a spróbujmy, bo tam jest drugi na laser.
O nie, Maciek, nie wiem, co się dzieje. Zaczekaj sekundę. Możesz włączyć, wyłączyć na chwilę ten portal, dobra?
Dobra, dobra. Ty, mam plana.
Bo... O kurwa!
Mam plan, mam plan. Raz, dwa. Idę tu. O kurwa, woda! Dobra, ale wiem.
Zaczekaj moment.
Don't you die on me.
Nawet nie próbuję umierać. Mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł. Na pewno to musi iść tam. I patrz, tam jest guzik. Tylko naj...
A, jeszcze trzeba zaskoczyć.
E, tak, tylko najpierw sobie kliknę tu. I to jest tak. Użyj lasera. Kurwa. Do... O, dokładnie. I teraz musisz mnie przetransportować tam na drugą stronę. Wiesz gdzie? Do góry się popatrz.
Nie, no.
O, tam.
Tu.
Dokładnie tam. Idę tam teraz. Ja wcisnę guzik, bo po drugiej stronie jest guzik.
A ja cię muszę wyciągnąć.
Musisz mnie... Kurwa!
O kurwa! Przepraszam, Maćku, niechcący. Pojebało mi się.
No guts, no glory.
O.
Well, you don't have either, so that's accurate.
Bez odwagi nie ma chwały, nie oszukujmy się, raczej nie macie na co liczyć. No to fajnie. Dobra, idę tu. Poczekaj, jeszcze raz. O, dobra.
Fuck. Dobra, stanę sobie tu, żebyś miał więcej czasu. Ciach i ciach, dobra, płynę.
Ale to muszę przełączyć. Sorry, zapomniałem.
O, dobra.
Sorry, zapom- nie ogarnąłem na chwilę, byłem lody.
<laughs> Okej. Dobra, i teraz musisz mnie dać na drugą stronę. Okej. Tam jest guziczek. Ja go wcisnę. Jak go wcisnę, to weź mnie. Przetransportuj. Już, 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 już!
No, muszę ci powiedzieć.
Kurwa.
Kurwa.
<laughs> Ale dobra, spadło coś?
Remember, if you can dream it, you can, oh, for God's sake.
No tak, ale chyba do wody.
No nie gadaj.
No, ja nie widziałem, że coś spadało.
Aha, bo tam jest ta rura. Tam jest ta rura, to ja to muszę złapać tam. Aha.
Bo czekaj, Maciek, bo to... Aha, Maciuś! Listen. Ty musisz sobie strzelić portal tutaj i tutaj, a ja ci muszę zmienić tego torlotu.
No. No tak, tylko że ja nie wyjdę na to. Jas.
To patrz, to wyjdź, wyjdź najpierw na to szybko.
No jestem. Dawaj.
Teraz ja... A nie. Strzel Maciek tu.
No da, dawaj.
Strzel...
Zmień, zmień w ten. Hmm.
Maciek, posłuchaj. Strzel, po, strzel portalem tu. I jak ci powiem...
No.
I teraz sobie strzel tutaj.
No nie mogłem trafić. Kurwa! Nie.
Maciek san.
Nie mogłem trafić tamten. Miałem zbyt duży, duży kąt miałem.
Jeszcze raz.
Py, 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 py. Jestem, płynę.
Strzel tu. A i drugim tu. I teraz zmieniłeś tej torlotu i patrz. I teraz ja strzelam ci tu.
Okej.
I teraz ja strzelam ci tu i tu. Gdzie ty jesteś?
No jestem tu, w tym miejscu.
A tu. Doczekaj. Ja ci rozpieprzam to teraz. I teraz ty lecisz tam.
I musisz obrócić. Obróć, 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 obróć!
Nie da się tak zrobić, Maciek. Tego się nie da tak zrobić po prostu. To się nie da, nie da się tak zrobić.
Are you sure about that?
Ty musisz mieć któryś... Ty musisz sobie... Ty musisz mieć portale tutaj. A ja muszę mieć portal...
No dobra, tylko będąc, będąc tam, ja tego nie zrobię.
No to Maciek, to Maciek, strzel sobie tu tylko portalem teraz. Tylko tu.
No.
I patrz, ja ci teraz zrobię... No.
No.
A, wyjdź z tego, wyjdź, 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 wyjdź. Czekaj, ty nie dasz rady stąd strzelić. Może się zamieńmy.
Okej.
Teraz tylko czekaj, muszę to przekminić.
A.
Jeden tu i tu.
Ja muszę mieć tak.
Czyli ja sobie daję, ja sobie daję portal tu.
Okej, a ja muszę ci zrobić tak i tak.
No.
No.
Teraz możesz wyłączyć. Nie, wyłączyć!
Tylko że se...
Wyłączyć!
Nie da się tego wyłączyć. Możesz płynąć albo do góry, albo w dół. Ty, dobra, mam pomysł. Mam pomysł. Chodź tu.
Nie mogę, tam się mnie spycha. O!
O, z tej perspektywy teraz. Aha, tylko że z tej perspektywy to ty se tam nie strzelisz.
No nie strzelę sobie, ale ja strzelę sobie tu. I tu. A ty mi strzel tu i tam. Aha, tylko to musi być, zmieniony, musi mieć już zmieniony tor lotu.
No tak.
To rozwal to moje. Rozwal moje ten. Rozwal mój, mój portal, o. Dobra. I tutaj nie ruszaj. I strzel mi portalem tu i nie, nie, nie!
Nie, spok- spokojnie, poczekaj, poczekaj.
Kurwa mać. Maciek, jeszcze raz. Ja muszę być tam. Mieć jeden portal zostawiony tutaj. Znaczy tutaj.
A to nie jest tak... Tu musisz mieć jeden portal zostawiony.
Tutaj.
Więc na razie... Z... Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Po postaw se tu.
Maciek, możemy to zrobić moim sposobem? Nie, nie, Maciek, możemy, no to dobra.
No. No to dawaj.
No to strzel mi portalem tak, że mógł wrócić. Yy...
No to muszę ci...
Czyli, dobra, dobra, ja sobie samo to odwrócę, tak będzie najlepiej. I teraz tak, strzel Maciek tutaj tym, tym stamtąd. Ja przelatuję.
Dokładnie tak.
I teraz Maciek, posłuchaj. Eee, to musi być na niebiesko.
Tam.
Czyli skoro to musi być na niebiesko.
Jesteś w stanie z tej perspektywy sobie ten laser wyłączyć?
Tak.
Okej.
I teraz ja muszę żółtym strzelić. Dobra, mnie to tam wciągnie. Wystrzeliłeś mnie tam w drugą stronę, nie?
Tak, tak, tak. Tylko że nie zmienisz sobie teraz toru lotu, you know that. Umrzesz.
Ej, nie dasz się strzelić.
No mówiłem.
O kurwa. Nie mówi... A, nie słyszałem. No to dobra, chuj.
No właśnie, nie? Więc wydaje mi się, że na pewno musimy... Musisz mieć jeden portal ty postawiony tam. W tamtym miejscu. W tamtym miejscu. Na pewno. Ja cię przetransportuję, żebyś sobie wszedł na to. Czyli pyk i pyk. I pyk, dokładnie. Aha. Wait a... Wyjdź z tego, wyjdź z tego, wyjdź z tego.
<clears throat> Czyli ja muszę być bazowo tam już docelowo.
Mm. Tak, tak.
Znaczy... Ale ciężko to, nie da się tego zrobić, jak ja mogę tylko...
Jeden portal postawić.
Ej, chyba że da się, da się połączyć to z laserem? Spróbuj strzelić. Yy...
Ty, a jakbyś...
Aha.
Bo tu jeszcze... Ty w ogóle tu jest macie jakieś w chuj rzeczy różnych.
Tak, tylko że musimy mieć kostkę, bo tego nie obrócimy. Ty! A jesteśmy łośki. Dawaj na górę. Gdzie ty jesteś? A jesteś tu. Okej. Czy je, będąc u góry, czy ty jesteś... Płyniesz na górę, płyniesz. Czy ty jesteś w stanie... Znaczy nie. Chodź się. Um. Patrz, chodź. Wiem, wiem co zrobimy. Mój pomysł ma, ma sens, tylko tak i tak i płyń do góry.
No ja muszę zeskoczyć tam, nie?
Tak, płyń do, do samej góry. Jak będziesz na samej górze, to krzycz. I, dobra. I teraz... O, prawie. Ale wiesz, o co chodzi, żeby dopłynąć do tego.
Tak. To próbuję jeszcze raz.
Dawaj. Ja ci postawię maksymalnie blisko, jak tylko mo- mogę. Pyk. Dobra. I ty ten portal tam masz cały czas, tak?
Tak.
Jak klikniesz, to dawaj znać.
Jestem. Lecę w dół. Odwróć. Nie, jest za wcześnie. Jeszcze raz.
Okej.
Odwróć, odwróć, kurwa.
Kurwa, ale dobra, patent jest.
Patent jest, no.
Ja mam kamerę, kurde, tak, że... Dobra, z tej, z tej perspektywy będę cię widział. Dobra. Czyli jeszcze raz, tak. I tak.
W górę serca.
Mhm. Jesteś...
Dobra, strzelaj już, Maciuś, strzelaj, no.
Cyk. Dobra, i teraz ty lądujesz tam, że ty sobie robisz to sam. A ja robię...
Teraz!
Kliknąłeś? Masz!
Tak.
Su- super! Dobra, no to chodź z tym. Dasz radę z tego wyjść?
Ej, ty kurwa, oddawaj tą kulkę. Czekaj, czekaj, Maciuś.
Eee, dobra, nie jest nic straconego.
Ja pierdolę, dobra.
Dobra, dobra. I odwracam teraz.
No.
I wyjdź stąd po prostu. Dobra, i git. Teraz tym laserem dawaj tu. Tu do tego.
Nie, bo go zniszczy, kurwa, za...
Nie!
Bo mnie zepchnął laser pierdolony, no nie.
Nie!
Kurwestwo jebane, on po sobie ten laser w bok, jakie to jest zjebane, kurwa, to sterowanie.
Dobra, ja, jeszcze raz, dobra.
Ja pierdolę.
Dobra. Na ten mam, czyli pyk.
Nie mam portalu, stop.
O, no to niedobrze.
Jeszcze raz. Możesz go już tutaj gdzieś zrobić.
Pyk. Teraz cyk.
Klikaj, klikaj, zmiana, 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 zmiana.
Dobra, super. Wyskoczysz z tego?
Nie, wyskoczy, bo musisz zmienić bieg.
Okej, zmieniam bieg.
I teraz czekaj. O.
I teraz tak. Tym laserem na pewno trzeba będzie te roboty stąd, więc myślę... Kurwa. Więc myślę, że jakby zrobić tak i nie wiem... Tu. Nie, nie, nie przez szybę. Tu, tu. Ty, przez szybę się da.
Zabiję mnie już, no.
Dobra, to idź po tą kulkę, co?
Ty. Aha, tu trzeba ten.
Um. Aha. Hehehehe.
Maciek, musisz przejść na... Musisz, dos... musisz pojawić się w jakiś sposób tutaj.
Wiesz co? Mam, mam plan, mam plan, mam plan, mam plan.
A, musisz zeskocz, Maciu, no. A, tym niebieskim.
Ta, dokładnie ta.
A, i tu to samo. I tu to samo. Znaczy nie, nie to samo.
Tylko...
O. I musisz odwrócić.
Aha, to wait, to ty musisz...
A nie, czekaj, czekaj.
Z- I zostaw ją, tak?
Tak, musisz odwrócić. No, ja wybiegam w drugą stronę.
Ale to... Tylko, że się portale zjebały.
To ja odwrócę.
Widzisz?
A, no musi przelecieć cały, cały torlo. Dobra, to, to ja tam wracam.
Mm. Mm-hmm.
Pójdź jeszcze raz tą, ten, tę niebieską.
No jest cały czas.
Ale nie, bo ona nie leci do... Aha.
No właśnie. No właśnie.
Ja tam, to musisz ty zmienić...
No chyba, że...
No nic nam to nie daje.
Ty, nie, daję. Aha, nie, bo to zniszczy kulkę. To, to pole zniszczy kulkę, jak z nią przejdziesz.
Gdybyś Maciek wyłączył, to byłoby mi wygodniej, dobra. Ki.
Ty, ale to wiesz, że to nam tak i tak...
Ej, kostką, kostką przekieruj w laser. Przekieruj kostką laser w to.
No w sumie have sense. No jest.
I teraz, i teraz traf mi tutaj tym, wiesz, laserem.
No płynie.
Dobra, leci, no.
I ja to będę musiał złapać szybko. Dokładnie tak. Zajebiście. Dobra. I teraz musimy zaświecić laserem.
Też się tu zbugował laser?
E... Ty, no, faktycznie. Mam taką kropelkę, taką łezkę.
Mhm.
E, dobra, ale to dobra, o, oleć to. Potrzebujemy drugą kulkę, mate. Nie, nie potrzebujemy drugiej kulki.
Wiem, Maciuś.
Ty, a po co jest? No dobra, tylko patrz. Najpierw musisz zrobić... Zostaw laser. Kurwa. Kurwa! Najpierw to trzeba zaświecić.
To trzeba kolejną kulkę puścić chyba.
No nie mamy drugiej kulki.
A nie da. A nie da się. A co się stanie, jak ja wyjmę... Aha, patrz Maciek.
Ty w sumie tak. Tylko czekaj. Jak chcesz to umieścić?
A, tutaj już ci mówię, tutaj musi lecieć ten y, pomarańczowy laser.
Okej, ma to sens. Tak. I teraz odwracam.
Gdzie kulka, gdzie kulka, gdzie kulka? Aha.
Odwracam kostką.
Nie, nie trzeba, nie trzeba. Stop, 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 w drugą stronę.
Drugą, tak?
Jednak niebieski, jednak, no, jednak niebieski.
Okej. Aha, he, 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 he.
Aha, no to patrz. Musimy tam stanąć.
No dobra, tylko wiesz, że jeszcze laser trzeba umiejscowić.
Eee... Czekaj, jak to, jak to działa? Jak laser jest, jak laser to dochodzi do tego, to to się podnosi do góry.
Tak.
Zakładam, że tam jest gdzieś ściana jeszcze.
Nie ma. Ty, dobra, a weź mnie wytransportuj
No właśnie to miałem proponować, żebyśmy zobaczyli, co się stanie.
na, na górę. O, a propos, poczekaj. Dokładnie tak, dobra.
Przejdź. I co, jest tam jakaś ściana?
No tu jest, tu jest tylko i wyłącznie wyjście, a bez ciebie nie wejdę. Ale stąd mogę strzelać portalami. No tak średnio mi to daje.
Chyba że... No kurde, jesteśmy na finiszu, nie? I...
To Maciek, moim zdaniem, skoro tak się dzieje, że tu trzeba trafić, to zakładam, że trzeba to zrobić na zasadzie portal tu, portal tu
No i co? Dalej nic nie daje.
i te, nie, daję, daję. I teraz Maciek, posłuchaj. Ty dasz radę tutaj portal strzelić?
Eee, tu?
Tu, no.
No dam radę, ale patrz, gdzie ja jestem. Nie jestem na najwyższym poziomie.
A zeskoczyłeś? No to gównianie.
Tak, bo stamtąd nie strzelę, nie ma opcji.
Bo ty nie, ty nie musisz, Maciek, strzelać, to się da obejść bez strzelania. To słuchaj, Maciek, ty musisz wrócić tam z powrotem. Nawet lepiej, bo ja to zrobię tak.
No to musi... No to dobra, jestem.
Czemu to nie zadziałało? Czemu ta kostka została przesunięta?
Nie wiem, nie było mnie tam. Wyceluj. No jestem. No i stamtąd
I teraz patrz, Maciek.
mogę zniszczyć laser. O.
Nie niż, nie, nie, nie.
No. Laser trzeba wyłączyć. Dokładnie tak. Proszę bardzo.
No i kurwa przesunęła się ta kostka zajebana znowu.
A jakby ją ustawić tu?
Trzeba... To nie, bo ona zawsze, ona zawsze będzie kierować wtedy, wiesz.
A jakby się tu postawił?
Ona...
W sensie bliż, nie tam na środku, tylko tu bliżej.
Nie, Maciek, ją trzeba postawić tutaj.
Ty to spróbuj, stestuj to teraz, póki tam jesteś.
A, no racja.
No i, wy, i włącz laser z powrotem. Dobra, działa. No to zapraszam na górę. Spadłeś.
Pierdolone kurwa sterowanie w tej grze, to jest kurwa jakiś debil to projektował. Czyli kurwa nie można było normalnie ruszać.
No, zjeżdżam i włącz. No i elegancko.
Essa.
Okay, killing machines. Look deep into your newly blackened hearts and tell me what you see.
W porządku maszyny do, do zabijania.
Co, bo tutaj kończymy, nie?
Actually, don't.
Znaczy, został nam ostatni poziom.
I'll save you the trouble. It's still marshmallow.
Chcemy go skończyć? Czy, czy, ma, czy mamy wystarczająco czasu?